Dzisiaj koło fortuny decyduje, jak się poruszamy. Dobra, kręcę pierwsza.
A ja drugi kręcę.
Nie trzeci.
Nic nie widać. O, widać, widać.
Nic nie widać.
Widać, widać.
Nie. Na hulajnodze.
Na hulajnodze.
Jo! Teraz ja, teraz ja.
Dobrze, ej, to fajne, to
Teraz ja, teraz ja.
Ty masz fajne!
fajne.
Proszę, nie, nie mówcie mi, nie mówcie mi, ja to
Pokaż, pokaż. Ale reakcję zrobimy.
Dobra.
rowerem.
I tu pan.
Tip-topami.
Czyli?
No tak o. Najgorsze, co można trafić, dlatego tak nie chciałam, bo to tak długo by się wszystko robiło.
No teraz ja chcę, ja chcę, ja chcę!
No to sorry, Mati. Dobra.
Teraz i... Kurde. Ja patrzę.
Czaczki.
Nie kurczaczki. Ja nie przekułem.
A jak ty, Paula, dojdziesz do hulajnogi, skoro teraz nie
Daj na
Fajne tyłem.
możesz?
bokiem.
Bokiem, tyłem lepszym. Bokiem.
Bokiem. O, to jest ciężkie.
Teraz ja.
Dobry. Bokiem trudno.
My tylko coś patrzymy tutaj. Nogi.
Normalnie możesz.
Na nogach.
Nie, na nogach to najlepiej właśnie.
Jest.
Ale hulajnoga też jest fajna.
Dobra.
Widzowie, więc ja chyba mam najlepsze.
Dajcie lajka i suba.
A my idziemy do...
Przyniesiecie mi hulajnogę, bo nie...
Ten.
Dobra, widzowie, my idziemy do sklepu. Mamy może z 500 metrów.
Mati tam jest blisko już.
Widzimy się w sklepie. Jak dojdziemy?
No. Znaczy będziemy wam pokazać, jak będziemy szli, bo w sumie Paula tam będzie hulajnogą, Mati idzie tip-topami.
Ja mogę iść tak, tak jest łatwo, bo tak mogę iść.
No możesz iść. Dobra, ja muszę iść nogami, ja nie mogę biec. No. Tutaj Mati tam idzie z tyłu. Szymon tutaj bokiem biegnie. Znaczy nie biegnie. Paula tu jedzie na hulajnodze. No.
A ja nie sobie idzie.
Ja mam taktykę, że...
Czemu ty powiedziałeś, że ja chodzę na hulajnodze?
Nie wiem, odruchowo.
Ej, czarny kot zabrał nam przejście, więc...
Mati przegrał!
Nie.
Mati! On szedł normalnie! Tak po prostu szedł.
Widziałam to!
Nie.
Ty tak szłeś po prostu tak o i potem tak o.
Ty szłaś i...
Tak poszłem.
No nie!
Ty szłaś normalnie i czarny kot, coś tam przejście.
I tak poszłem.
Nie, ja to widziałam.
No nie, szłeś tak o.
Tak.
Sprawdźmy na kamerze. Sobie poważę. Nie uznajemy tego, ale jak kolejnym razem już tak zrobi, no to już niestety odpada.
Tak. To ty nagrywasz w 05?
Nie, jeden. Bo lepszy obraz jest dlatego.
Hej.
Na hulajnodze.
Jadę. Ogólnie czasami ja mam takie lagi, że ja stoję i mówię, czy ja przegrałam, ale no nie, no jak stoję na chodniku tak o, to mogę.
Brami...
To jak już zrobię krok, to wtedy odpadam.
No tak.
Więc jadę.
Dobra, my widzowie widzimy się w sklepie.
Jesteśmy teraz w sklepie, ja muszę tak chodzić. I to coś kupimy.
No ja idę sobie kupić coś do picia, coś do jedzenia, więc no.
Ci oddam te
Widzowie, ja biorę sobie Pepsi cytrynowe, ty też bierzesz to.
Ja tak samo. Dobra.
Do jedzenia nie wiem, czy sobie coś wziąć. Może sobie wezmę jakiegoś lizaka, bo sobie mam ochotę na lizaka. No i widzimy się już, jak wyjdziemy z sklepu. Widzowie, my robimy teraz pajacyki, więc kto ostatni, to pierwszy skończy zrobić pajacyki, więc ten odpada. 2, 3, start.
Dobra, lec.
Dobra, widzowie. Ja odpadłam, oni niech się męczą. A, jednak no tak. No to co, widzowie? Ja przegrałam, czyli no będę robić karę i tyle. Dobra, Szymon, jak się czujecie?
No dobrze.
Czekajcie na mnie!
Kurde, 2 złote!
Gdzie?
Ej!
O kurde, co ty zrobiłeś?
Poszedłeś prosto!
Nie.
Szymon odpadł!
Nie.
Szymon odpadł, słuchajcie.
Szymon odpadł.
Zrobiłem patologię.
<laughs>
To są słynne słowa Farela.
Kurde, wy na mnie... Gdzie ty masz 2 złote?
Nie wiem, gdzieś tam było.
Ej, ci chyba przewidziało.
Gdzie ty masz? Gdzie?
A, wziąłeś? Dobra, myślałam, że się przewidziało.
Nie no, żartuję.
Ej, bo po prostu jest trawa mokra i pewnie się zaświeciła i ty pomyślałeś, że to pieniądze.
No.
A gdzie tam byłeś? No serio?
Dobra, widzowie, my idziemy zrobić wielki finał, bo zostały dwie osoby.
Ja.
Milan, pierwszy finalista, i Mati, drugi finalista. I idziemy teraz i pomyślimy my z Szymonem, bo już odpadliśmy.
Dziwne, bo jak dziwne.
Także my idziemy, widzowie, tam w miejsce, gdzie trzeba. Mati chodzi tip-topami. Trzeba było się upewnić. I zrobimy po prostu wielki finał między Szymonem, znaczy między Matim i Milanem.
Jakim się?
Wtedy wygrana osoba wymyśla karę dla tych trzech, co odpadły. To widzimy się na miejscu. Widzowie, oni tam idą.
Ja bym zrobił.
A ja mam wrażenie, że Mati chodzi trochę normalnie i to...
Jakie mamy rzeczy?
A ja mam wrażenie, że to nie są tip-topy, widzowie.
Nie no, normalnie chodzę.
Ej, Mati, nie nazwałabym tego tip-topami trochę. Znaczy nie wiem, ale trochę dziwnie to wyglądało od tyłu. Dobra, Mati, jak jeśli jeszcze raz tak zrobisz, to odpadasz, a i może odpadniesz przed finałem, nie wiem.
Czy nie mogę tak chodzić?
No nie! To nie są tip-topy, tip-topy to jest tak,
Jak nie?
Nawet na WF tak robimy, że mierzymy, ile rzuciliśmy piłką na kart, ile złożyliśmy w dal, to tak jak
tak, tak, tak. No właśnie, a nie odmierzasz tak o. Może ten finał nie jest związany z poruszaniem się, no bo wiadomo, że jak było jakieś bieganie, coś to, no wiadomo, Milan by wygrał.
Ale się wywrócił za nogę.
A <laughs> naszym finalną konkurencją jest po prostu quiz. O, Viralovo.
Uuu, ja lubię takie rzeczy.
Dobra.
No o, tylko ja no.
Jakby co w razie czego...
Ja idę
Dobra, idziemy przygotować, znaczy musimy z Szymonem ustalić pierwsze pytanie, wymyślić. I gracie do 3 punktów. Osoba, która ma 3 punkty, po prostu wygrywa ten film.
To.
Dobra. Pierwsze pytanie. Musicie podać dzień i miesiąc.
Nie zgadnę.
Kiedy powstało Viralovo? Możecie się pomylić o 5 dni. Dobra, 7 dni, bo to jest ciężkie.
o tydzień można się pomylić?
Niech powiedzcie po prostu i my powiemy. Zróbmy kto bliżej, dobra? Bo to będzie łatwiejsze, no.
Czekaj. 30 wrzesień.
No, ty Mati?
No, gdzieś...
Dzień...
Sierpień, 5 sierpień.
No Mati był bliżej.
Co?
28 maj.
28 maj. Wtedy założyliśmy kanał.
Co?
No.
Pamiętam!
Przecież Habosz Babosz było... To Mati ma jeden punkt.
Ja wiedziałem, że gdzieś wcześniej założyliśmy. Ja myślałem, że Milan wie.
No.
No.
Dobra, idziemy wymyślić kolejne pytanie. Dobra, drugie pytanie. Ile mamy długich, długich filmów?
Ale to...
Możesz się pomylić o dwa.
Ale...
1.
Dobra, o jeden.
Jak o jeden.
Ale dobra, dawajcie znowu kto bliżej.
Nie! Ja się mogę pomylić, bo ja to mogę...
Nie! Wszyscy mówią ten na ucho, bo jedna osoba na przykład może powiedzieć
No właśnie!
Dobra.
ileś i druga osoba może powiedzieć mniej i wygra.
Tak samo...
Dobra, to...
Nie, ja się nie muszę myśleć.
No to Mati chcesz?
Teraz ja powiem, bo...
Dobra. To chodź tu nam powiesz.
Wiecie, że ja chodzę na tipi topa.
No właśnie, a właśnie. Okej.
Ile? Ile powiedział?
Ja wiem, dobra. To póki Mati już się wlecze, to możesz powiedzieć.
Jeszcze nie, czekaj.
Okej, okej.
Milan zapomniał.
Dzisiaj jest czwarty.
Dzisiaj jest czwarty.
Czyli były 4 filmy od Daily, czyli mam na pewno będą 4.
Nie. No nie.
Squid Game pierwsza część, Squid Game druga część. I mi się wydaje, że po środku był jeszcze jeden, czyli 7 wstawiam.
Dobrze.
O kurde, ja...
7 było?
Tak, było 7 równo.
A czemu ten po środku?
1, 1. Były zamek, skille, dwa Squid Game'y, skille, dwa Squid Game'y i przecież trzy filmy jeszcze dzisiejszego nie wrzuciliśmy.
No właśnie, to był zamek. Skille? Ja o skilla zapomniałem. Bez kitu! Zapomniałem, że cię... A ile Mati powiedział?
10.
No bo ja pomyliłem, bo myślałem, że dzisiaj jest 8.
Co? No to nieźle dzisiaj dni pokićkały.
Nie.
Dobra, jest 1-1.
Gramy do 3.
Teraz zrobimy kto bliżej.
O!
Ile mamy wyświetleń na filmie? Losujemy jaki skill mamy. Znaczy losujemy po prostu jakiego skilla musimy się nauczyć. O, na tym filmie ile jest wyświetleń.
Już ja to wiem dokładną liczbę. Albo jedno wyświetlenie.
Dobrze, kto bliżej?
Ja drugi.
No to Mati, proszę pierwszy.
No nie, Milan pierwszy skoro był.
Ale nie, no to... Ale na ucho.
Na ucho, bo Mati podsłucha. Idź, idź. Okej.
100.
Dobra, Mati już może powiedzieć na głos w sumie, bo
Dobra, nie.
27.
Więcej.
mamy 27 wyświetleń pod tym filmem.
Co?
Tak!
Tak mało?
No.
Ja pomyliłem z filmem.
Ty pomyliłeś się chyba z innym filmem.
Ja pomyliłem.
Ej, nie, skąd ty to wiesz? Ty, nie, wchodź.
Strzeliłem, to akurat było strzelanie.
No to strzał w dziesiątkę. Mati ma 2 punkty, Milan ma 1. Dobra, punktacja 2-1. Kolejne pytanie. Tu robimy kto pierwszy, bo to jest mega łatwe.
No nie.
Tak.
Mogę się po prostu od razu zobaczyć.
Usłyszysz... Ale nie, no jak masz źle, to nie dostajesz punktu. Mati może przejąć. Dobra.
No.
Ale wy to będziecie wiedzieć. Ile mamy subskrypcji? Milan był pierwszy.
Milan. A Serhaj 43.
Jedynie, Jedynie.
Poprawna odpowiedź. Jaki short ma najwięcej wyświetleń?
Ja wiem, ja wiem, ja chyba wiem, ja chyba wiem.
Mam dwa shortsy.
No to chodź. Znaczy chodź tutaj.
A co jak dwie osoby źle powiedzą?
No kto, po prostu sprawdzimy, który short z tych dwóch miał najwięcej wyświetleń.
No to jest.
Co? A już nie ma tego shortsa, już usunąłem. Czekaj, muszę zobaczyć, ale...
A nie patrzcie.
No nie, bo ja muszę zobaczyć, nie pokażę mu, tylko... Nie ma już go.
Nie ma już?
Nie, musisz inny, bo...
No to jaki to jest? Czekaj.
Musi... No, tak znasz shortsy nasze.
Ja chcę powiedzieć, ja wiem. Ja mogę powiedzieć.
Nie wyjdź z kwadratu.
Szymonowi akurat.
Dobra. Nie, no to już możesz powiedzieć, bo już jestem. Komunikowy brain.
Na miliard procent, no ma 1800.
Muszę zobaczyć.
No jak to nie jest, to się zesram.
Stop.
No bo
A co dałeś?
Co Mati dał?
opening Cardinala.
Opening.
O, ja...
O kurde.
Brainroty mają 1800, miałem!
Dobra, ogólnie, który ma najwięcej, tak ogólnie?
Wczoraj miałem.
No.
Aż się pić odechciało.
No on ma 6500.
Ale
Co?
No.
Aż zapomniałem o tym szorcie!
stop. Ty powiedziałeś.
Zapomniałem o tym szorcie!
Milan powiedział.
<laughs>
Dobra, to który ma więcej?
Ty powiedziałeś karty Brainrot.
A Mati kółko.
Ty powiedziałeś nie wyjdź z kwadratu.
Nie, Brainroty mają o 100 wyświetleń więcej, on ma 1800 albo kwadrat.
Uwaga! Brainroty mają 1600.
Co?
Nie wyjdź z kwadratu ma 1800. Mati ma trzeci punkt.
Co? Ale mi się wydawało.
Mati wygrywa ten film.
Nie skąd wy to wiecie?
Sprawdziliśmy na YouTubie.
Niemożliwe. 1600. Widzowie, my musimy tańczyć makarenę przez 10 minut. Znaczy co chcemy,
Znaczy
Co?
jakiś ten.
taniec przez 10 sekund.
Cringe'owy, cringe'owy.
Cringe'owy.
Nie trzeba tańczyć po prostu.
Nie było cringe'owe.
Nie było, chłop, zobacz sobie na
Mówiłem.
A może dla mnie makarena jest cringe'owa?
kamerze. No dla mnie może nawet grid jest cringe'owy, więc dobra, dawaj.
Dobra. 3, 2, 1. Na pewno już minęło 10 sekund. Dobra. To by było na tyle. Dajcie lajka i suba. Wpadajcie na naszego Instagrama.
Jutro kolejny film, zostawcie suba i lajka, żeby was nie pominął.
No wyłącz.